Enkodery umożliwiają śledzenie pozycji elementów maszyn, dzięki czemu możemy w pełni kontrolować przebieg procesu. Sterowniki UniStream mogą współpracować z enkoderami za pomocą wbudowanych wejść lub odpowiednich modułów. W dzisiejszym odcinku pokażę, jak podłączyć enkoder do sterownika UniStream, skonfigurować wejścia enkoderowe, odczytywać parametry pracy enkodera. W naszym przykładzie użyjemy enkodera inkrementalnego z sygnałem kwadraturowym A B. Sterownik U S pięć B dziesięć T A trzydzieści posiada wbudowane wejście enkoderowe. Podłączamy enkoder zgodnie ze schematem w instrukcji. Kanał A do I dziesięć, kanał B do I jedenaście i masę do C M jeden. Teraz możemy przejść do UniLogic. W Hardware Configuration, Uni I O and Unicom możemy skonfigurować wejście enkoderowe. W Properties Window mamy pole H S Input. W naszym przypadku podłączyliśmy enkoder pod wejście zero, więc wybieramy H S Input zero. W Interface wybieramy Quadrature A B. Counting Direction pozwala na zmianę kierunku pracy enkodera. Is Frequency Measured pozwala na obliczenie częstotliwości obrotu enkodera, dzięki czemu możemy wyznaczyć prędkość. Dodatkowo w Frequency Measurement Interval możemy określić czas próbkowania częstotliwości. W taki sposób skonfigurowaliśmy wejście enkoderowe i w zakładce I O Onboard I O znajdziemy zmienne przechowujące informacje z enkodera. Ilość impulsów jest przechowywana w H S C zero Counter Value, a częstotliwość w Frequency. W Status znajdziemy ewentualne błędy enkodera. Mamy również możliwość zerowania enkodera za pomocą Reset Counter. W Counting Direction możemy zmienić kierunek zliczania impulsów bez zmiany konfiguracji. Zmienne możemy przyporządkować do elementów H M I bez potrzeby programowania w drabince. Ilość impulsów i częstotliwość wyświetlimy w Numeric Boxie i dodamy przycisk do zerowania impulsów i zmiany kierunku. Dodatkowo do lepszej obserwacji obrotów enkodera dodałem przekonwertowaną ilość impulsów na położenie kątowe oraz częstotliwość na obroty na minutę. Na podglądzie widzimy, jak zmieniają się odczyty enkodera podczas jego obrotu. Gotową aplikację możecie pobrać z linku w opisie. Mam nadzieję, że wszystko było zrozumiałe. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie śmiało w komentarzach lub na mail widoczny na ekranie. W międzyczasie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał, żeby nie ominęły Was następne odcinki HowToUnistream.